Ze Zbyszkiem, bo to Zbyszek mnie dzisiaj wspierał ostro.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mamy drugie miejsce, mamy najlepszą kobietę, która złowiła rybę i mamy jeszcze nagrodę Kobieta kobiecie od Laury Łącz, chyba najważniejsza nagroda dzisiejsza.
Czyli ile mamy razem?
Trzy nagrody.
Voucher.
Oczywiście marzenia się zawsze spełniają. Ja dzisiaj miałam fajne wsparcie Zbyszka, który ma rękę naprawdę fachową. No i co, udało nam się.
Tak, no udało nam się. Mamy tutaj piękną, że tak powiem, zdobycz od pani pierwszej prezes PZW, pani Olejarz. Także to jest nie bezcenne trofeum. Uważam, że te, które dzisiaj zdobyliśmy nagrody, są dla ciebie, Eliza, bezcenne. Jest to druga z kolei, że tak powiem, zdobycz pucharowa tu w Przypkach.
Ta nagroda sprawia mi bardzo dużą radość. Właśnie sprawiają mi te statuetki, które są przepiękne, wykonane z bursztynem. Ogólnie bardzo fajny, miły dzień, spędzony na świeżym powietrzu. Na pewno w przyszłym roku będziemy, Zbyszku, prawda?
Oczywiście.
Jechać z dobrym humorem i nastawieniem i będzie dobrze. Najważniejsza jest dobra zabawa, a nagroda jak przyjdzie, to przyjdzie, jak nie, to trudno.
Nie ma znaczenia.
Oczywiście, my tu jesteśmy dla zabawy.
Najważniejsze jest przebywanie tu w tym gronie, tak kameralnie dla wszystkich uczestników. Także zapraszamy naprawdę serdecznie każdego uczestnika tu do Przypek, bo niezależnie od tego, czy ktoś złowi rybkę, czy nie, samo spotkanie i atmosfera tu jest bezcenna.
Najważniejsza jest fajna atmosfera, dobra zabawa, a nagrody to jest oczywiście miło wyjechać z nagrodami, ale jest to dodatek, oczywiście, że tak.
Dodatek do kożucha.
Pozdrawiamy serdecznie i widzimy się w przyszłym roku, jak nas Laura zaprosi oczywiście. Pa, pa!